Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Marcin Szeląg, firma KEY STORE. Moi kochani, w dniu dzisiejszym chciałbym Wam przedstawić troszeczkę inne nagłośnienie, a nagłośnienie, które jest przeznaczone do konstrukcji i wykonywania instalacji nagłośnieniowej, czy to hal, czy to pomieszczeń teatralnych, czy sal konferencyjnych itd., itd. Firma NEXT-proaudio, bo o niej będziemy mówić, to nie tylko firma, która zajmuje się produkcją nagłośnienia koncertowego czy systemów przeznaczonych dla DJ, czy zespołów muzycznych, to również firma, która ma na swoim wyposażeniu produkty z serii IP, czyli są to instalacyjne rozwiązania, które widzicie przed sobą, i serię Matrixa. O nich dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami i powiedzieć o atutach tych produktów. Moi kochani, pierwszą serią instalacyjną, którą chciałbym Wam przedstawić, jest rozwiązanie NEXT-proaudio o nazwie IP. I tutaj są do dyspozycji trzy modele. IP4, najmniejsze rozwiązanie, IP6 i IP8. Jak sama nazwa mówi, są to rozwiązania, które będą oparte na głośniku 4-calowym, 6-calowym i 8-calowym. W zależności od tego, jakie mamy duże pomieszczenie, możemy stosować pewnego rodzaju konfiguracje, które widzicie przed sobą. Oczywiście najważniejszym atutem tego produktu jest to, że on posiada normę IP64. To jest standard, który pozwala Wam na to, że możemy te głośniki montować zarówno w pomieszczeniach zamkniętych, jak i w przestrzeni otwartej na zewnątrz i one są odporne na wszelakiego rodzaju warunki atmosferyczne. To też podciąga trochę wartość finansową tego produktu, ale myślę, że będziecie mile zaskoczeni, kiedy wejdziecie na naszą stronę i zobaczycie, ile kosztują te głośniki. Moi kochani, oprócz normy IP64 są tryby pracy. Kolumny są albo opornościowe, albo pracują w systemie 100-woltowym. I to w tym momencie oporność tego produktu jest dostępna na poziomie 16 ohmów, tak? Natomiast jeżeli chodzi o samo wykonanie, to to jest głośniczek, który przedstawia bardzo ładny design, mocną, stabilną obudowę. Na wyposażeniu jest uchwyt, który pozwala zamontować go w pionie albo w poziomie, tak? Z tyłu znajduje się złącze pozwalające na podłączenie, plus wybór określonej mocy, jeżeli pracujemy w trybie 100-woltowym. I teraz, moi kochani, tak, oczywiście dostępne dwa kolory, bo biały i czarny, tak? Krótko i technicznie o tych produktach. IP4, rozwiązanie, które jest zrobione na przetworniku 4-calowym, plus do tego wysoki ton na przetworniku 0,8 cala. Moc tego produktu przy oporności 16 ohmów to 40 W.
IP6 80 W i IP8 150 W. W trybie 100V oczywiście mamy wybór następujący. IP4 10, 20, 40 W, IP6 80 W przy oporności 16-ohmowej, do wyboru w 100 V 20, 40, 80 W i rozwiązanie IP8, które ma 150 W i tutaj jest podzielone na poziomie 39, 75 i 150. Sami widzicie, że rozbieżność mocowa tego produktu jest bardzo ciekawa i bardzo szeroka, bo uzyskanie 150 W przy kolumnie tych gabarytów jako 100-woltowe rozwiązanie pozwala naprawdę na uzyskanie bardzo dużej dynamiki i selektywności. I może krótko o tym. IP6 to jest rozwiązanie, które pracuje po pierwsze w zakresie, już Państwu odpowiadam, IP4 75 Hz w dole do 18 tysięcy, IP6 od 60 i IP8 od 55 Hz. I to jest przy klasyfikacji minus 6 dB. Tak? Więc to jest pierwsza rzecz. Zakres skuteczności tego systemu jest rozwiązaniem, które zdobywa skuteczność na poziomie 101 dB, IP6 108 dB i IP8 116 dB. Co jest jeszcze ważne? Ważne jest to, w jaki sposób jest rozproszona ta paczka, bo ona pozwala w tym momencie na to, żebyśmy uzyskali różnego rodzaju kątowość i ten dźwięk, który ma być wydobyty z tego systemu, może być odpowiednio ukierunkowany. IP4 jest rozproszona na poziomie 110 stopni razy 90, IP6 100 stopni razy 75 i IP8 100 stopni razy 70. To pokrótce macie krótkie opisy techniczne tych produktów. Gdzie możemy wykorzystać tego rodzaju rozwiązania? Oczywiście możemy Wam przygotować na podstawie Nexta piękną salę konferencyjną, która pozwoli na to, że za pośrednictwem takich czterech sztuk będziemy mieli wszelakiego rodzaju konferencje czy szkolenia na pomieszczeniu rzędu 50 do 100 metrów bezproblemowo nagłośnione. Jeżeli będziemy myśleć o poważniejszych rozwiązaniach, to czy to będą baseny, czy to będzie instytucja kościelna, czy to będzie jakakolwiek instytucja państwowa, która potrzebuje tego rodzaju nagłośnienia z normą IP64, to tego rodzaju produkty na pewno znajdą tam założenie.
Sama firma NEXT-proaudio i seria IP to jest bardzo przemyślane rozwiązanie, które jest na bardzo wysokich podzespołach. I to gwarantuje przede wszystkim po pierwsze, że mamy naprawdę przepiękną klasę dźwięku i zakres brzmienia na wysokim poziomie, ale mamy też gwarancję tego, że są to produkty, które są w 100% wykonane w Europie, czyli w Portugalii, dlatego że NEXT-proaudio to firma portugalska. I my na dzień dzisiejszy zapraszamy Was bardzo serdecznie do tego, żebyście zapoznali się z tymi rozwiązaniami, dlatego że oprócz tej jakości, która jest oferowana przez NEXT-proaudio, będziemy mieli również bardzo ciekawe propozycje, które są związane z finansami. Seria IP to te trzy modele w dwóch kolorach. Polecam i zapraszam, żebyście zapoznali się z tym rozwiązaniem. Ale jeżeli będziemy mieli znacznie trudniejsze pomieszczenia w kierunku formy akustycznej, to mamy do dyspozycji jeszcze dwa bardzo ciekawe produkty, które są z serii Matrix. I tutaj są dwa modele, Matrix M3 i Matrix M8. To już jest seria, która nie jest stricte rozwiązaniem instalacyjnym, bo to jest kolumna systemowa, która pozwala na to, że możemy ją wykorzystywać zarówno w konstruowaniu systemów nagłośnieniowych, jak i też w formie instalacyjnej, bo ona występuje również w ofercie jako 100-woltowe rozwiązanie. Dlaczego o tym wspomnę? Dlatego, że w sytuacjach, kiedy mamy bardzo ciężkie warunki akustyczne i nie mamy możliwości dopasowania odpowiedniej kątowości lub chcemy eliminować jakiekolwiek odbicia, to mając do dyspozycji standardowe kolumny, będą one nam robiły pewnego rodzaju problemy. Matrix jest taką ofertą, która jest dosyć wyjątkową kolumną, która również może być wykorzystywana w tych celach. Dlaczego tak wyjątkową kolumną? Po pierwsze, to już jest kolumna, która jest przeznaczona tylko i wyłącznie do formy instalacyjnej wewnętrznej, czyli już nie ma normy IP64, ale przedstawia kilka bardzo ciekawych rozwiązań. Po pierwsze, nowoczesność i modna forma konstrukcyjna, czyli standardowa kolumna słupkowa, która mieści w sobie w zależności od modelu albo M3, jak sama nazwa mówi, trzy głośniki trzycalowe z serii Custom włoskiej firmy BNC, W rozwiązaniu M8 mamy ich 8 sztuk. I teraz, co jest takiego wyjątkowego? Powiem jeszcze o pewnej formie, która jest związana z parametrami. M3, standardowa paczka, która uzyskuje skuteczność na poziomie 118 dB, M8 na poziomie 126 dB. Jeżeli chodzi o, kochani, o pasmo przenoszenia, to ono jest bardzo podobne, mimo to, że to jest wielkość głośników jeszcze raz większa, czyli mamy w tym momencie M3 od 140 Hz do 20 tysięcy, natomiast M8 schodzi z zaledwie 5 Hz w dół, czyli od 135 i to jest przy poziomie minus 10 dB, tak? Ale jednym z bardzo ważnych atutów to jest to, że to są paczki, które, tak jak powiedziałem, nadają się do bardzo różnego rodzaju konfiguracji i do bardzo trudnych warunków pomieszczeń. Dlaczego? Dlatego, że każda z nich jest wyposażona w specjalnie technologicznie wyposażony procesor, jeżeli można tak to nazwać, procesor DSP może nie, bo tutaj nie mam możliwości. Ukształtowanie charakterystyki, która jest zrobiona przez producenta. I mimo to, że jest to paczka pasywna, która pracuje na 8-ohmowej oporności albo w formie 100-woltowej, ona ma zamontowane w zależności od produktu kilka ciekawych atutów. Po pierwsze, ma zamontowane możliwość kreowania barwy, czy to w tym wypadku jest tu przełącznik barwy albo wokal, albo forma muzyczna, tak? Czyli możemy narzucić mu określoną strukturę korekcyjności. Tu jest identyczne rozwiązanie, ale to, co jest bardzo ważnym atutem tego produktu, to jest to, że możemy w tym momencie robić pewnego rodzaju formy kierunkowości. Mało tego, że możemy wybierać sobie formy kierunkowości, to one są jeszcze zachowane w określonych zakresach. I tutaj, żeby nie wprowadzić Was w błąd, ja muszę troszeczkę poczytać i mieć małą ściągawkę. Moi kochani, M3 to jest paczka, która pracuje w kierunkowości horyzontalnej na poziomie 90 stopni. Ale to nie jest wszystko. Do tego jest plus minus 20 stopni w poziomie 1,5 do 5 kHz. Czyli tutaj mamy 90 stopni, która ma wahnięcia od plus do minus 20 stopni, tak? To jest pierwsze założenie. I teraz, jeżeli chodzi o horyzont, jeżeli chodzi o wertykalne rozwiązanie, to jest rozwiązanie, które jest 40 stopni I teraz proszę wziąć pod uwagę tą sytuację. Plus minus 10 stopni przy paśmie od 2 do 16 razy 15 stopni plus minus 10 stopni przy poziomie 3 do 16 kilo. Czyli mamy wyjątkową paczkę, która oprócz standardowych rozwiązań, tak jak to robi konkurencja, pozwala nam za pomocą określonych uchwytów ukształtować odpowiednią klasyfikację kątowości i dopasować to jeszcze w określonym zakresie. Ten zakres, dlatego nie chciałem popełniać błędu, pozwoliłem sobie, żeby przeczytać. Mało tego, słuchajcie, M8 jest jeszcze bardziej precyzyjnie wykonane pod tym względem. I teraz posłuchajcie, jak kształtuje się charakterystyka i kierunkowość M8. M8 standardowo horyzontalnie jest identycznie tak jak M3, czyli 90 stopni plus minus 20 stopni, tak? Przy zakresie 1,5 do 5 kHz, ale jeżeli chodzi o rozwiązanie kolumny M8, no to wertykalne mamy 25 stopni plus minus 10 stopni regulowane w poziomie od 1,2 do 16 kg, łamane na 10 stopni plus minus 10 stopni, łamane na 5 stopni w zakresie od 1,5 do 16 kg. To jest trochę zawiłe, ale można Wam to powiedzieć w taki sposób, kochani. Nie ma na świecie kolumny, która oferuje tego rodzaju możliwości nadania struktury kierunkowości. I to jest atut, który będzie w tym momencie nie tylko przeznaczony w kierunku kierunkowości różnego rodzaju instytucji czy pomieszczeń trudnych do nagłośnienia, ale również w momencie, kiedy te kolumny będą pracowały jako system nagłośnieniowy dla jakiegoś małego zespołu, czy jakiegoś bandu jednoosobowego, czy DJ-a, tak? Bo dzisiaj bardzo dużo się o tym mówi. Jeżeli chodzi o wykonanie, to są to bardzo ekskluzywne produkty, które występują w dwóch kolorach, białym i czarnym. Pokazujemy Wam czarną sztukę z pięknym logiem na przodzie Next. To jest ładnie obite płótnem. Obudowa jest drewniana, która dodatkowo jest na wspornikach aluminiowych. Paczki ważą na poziomie 2,6 kg. Te rozwiązanie M8 waży na poziomie 6,2 kg. Więc te wagi nie są nie wiadomo jak duże i ciężkie, wygodne, bardzo stabilne i genialnie brzmiące paczki, które myślę, że będą zachwycać dźwiękiem nie tylko instalatorów różnego rodzaju pomieszczeń, ale przede wszystkim również zespoły muzyczne czy DJ, którzy będą chcieli zainwestować w tego rodzaju rozwiązanie. Oczywiście do tego, jak i do tych mniejszych systemów, o których wspominałem prędzej, jest cała gama odpowiednich subbasów, które w tym momencie, jeżeli myślimy o jakiejś instalacji klubowej, no to one w tym momencie muszą być podparte basami i tam jest cała seria, która pozwala na to, żebyśmy mogli skonfigurować albo serię Cubix, tam jest K12S, albo serii HFA 112, 115. To są basy, które mogą napędzać te rozwiązania. Nie powiedziałem o jeszcze jednej rzeczy. Ta malutka paczka ma w RMS-ie 180 W, ta paczka ma 480. To są takie moce RMS-u konstrukcyjne, które pozwalają na to, że uzyskujemy naprawdę poziom głośności na poziomie takim, nie wiem, 700-800 W słyszalności, tak? W piku oczywiście, tak? Więc tyle mogę Wam powiedzieć pokrótce o tym rozwiązaniu i zachęcić wszelakiego rodzaju firmy, które zajmują się instalowaniem, do tego, żeby kontaktowały się z naszym technikiem, jeżeli chodzi o Nexta, bo pozwoli Wam na to, że będziecie mieli naprawdę wyjątkowej klasy produkty w bardzo dogodnych warunkach cenowych, podparte w dodatku 5-letnim serwisem gwarancyjnym, dlatego że firma NEXT-proaudio daje na swoje produkty 5 lat gwarancji. Ja oczywiście w imieniu firmy KEY STORE również zapraszam Was do kontaktu. Te rzeczy są dostępne w naszym salonie i w każdej chwili ktokolwiek będzie chciał, będzie mógł przyjść, przetestować, ocenić, a jeżeli zażyczycie sobie, przyjedziemy do Was i pokażemy Wam, jak te produkty będą działać w różnego rodzaju pomieszczeniach. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, cześć.